Siemano, mamy taki ciekawy przypadek jak Volkswagen 2.0 TDI na Common Railu. I tak, brak ciśnienia oleju właściwego. Tam widać kawałeczek panewki, tu też widać kawałeczek panewki na sitku. I jest tak, nie mogłem ściągnąć pompy dla weryfikacji. Jak się okazało, to wałek napędzający był wklejony na kleju, a to, bo był nawet nowy założony, bo jest ładny, ale teraz widać resztki kleju, a na kleju był włożony dlatego, bo nie wiem, czy teraz widać, ale tam jest okrągły otwór. Powinien być taki, o takim przekroju jak ten kwadraciak, a on tu ma wręcz okrągły. Kolejna sprawa jest taka, że w tym miejscu widać taką rysę. Jej nie powinno być widać, bo powinno to się schodzić tak na gładko jak tutaj, bo one są tutaj łamane te korby. Ale następna sprawa, wał jest na korbach przytarty i <clears throat> paneweczki są umielone. Wygląda to auto świeżo kupione. Wygląda na to, że ktoś to po prostu zrobił na sztukę, bo auto się wcześniej zatarło. I takie są tego skutki. Nie wiem, co klient zadecyduje, ale tutaj się zbliża do remontu kapitalnego. Pozdro.